Witajcie, z tej strony Woderion, zapraszam do trzeciego sezonu Wiedźmina, epizod trzeci. Poprzedni zakończył się wielkim what the fuck, no zapraszam ponownie do kolejnego odcinka. No widzimy pierwsza scena to Jaskier rozmawia ze swoją muzą, no tak ją można powiedzieć. Rozmawia z nią o Radowidzie, o ich poprzednim spotkaniu. No cóż, to tyle, okej. I cóż, ta kobieta mówi, że wie, o czym mówi, to jest nieważne, czy to jest kobieta, mężczyzna, krasnolud, elfitka, czy nawet tutaj zmiennokształtny ktoś, czy ona tutaj no naprawdę tutaj do Dudu nawiązuje, nie? Więc tak. No cóż, co by tutaj było, można było powiedzieć? No szkoda, że nie pokazali tego w serialu, tylko tak muszą do tego nawiązywać. No ale tutaj oczywiście, tutaj z muzą, tutaj akcję przerywa Geralt, gdzie no zabiera Jaskra. Chyba chce pokazać Ciriemu, nie? Nową. Oh, wow. No i Geralt opowiada jemu, że znalazł tutaj kobietę, dziewczynkę właściwie, na której Rience eksperymentował i która teraz myśli, że jest Ciri. No i widzimy, że ona tutaj mamrocze, ale na tam krótkie chwile jakieś tam odzyskuje no samą siebie, nie? Świadomość, więc no dosyć interesująco. Czy to po prostu namieszał tej dziewczynie w głowie i ona myśli, że jest Ciri. Najprawdopodobniej to jest ta dziewczyna, która zostanie wysłana do Emhyra jako fake Ciri, która to też akcja z książki, jakby nie było. Możliwe, że ten sezon tak się skończy, że właśnie, że cesarz Emhyr dostanie fake Ciri. No i no Geralt mówi, żeby do Aniki zebrał ją, Jaskier, tą Ciri, fake Ciri powiedzmy. I Marika to nie jest ta dziewczynka z pierwszej części, znaczy pierwszego sezonu, pierwszego odcinka. Najprawdopodobniej może być i to ona. I ona jest przyjaciółką matki Geralta, Visenny. Skąd Geralt o tym wie? Dobra, mniejsza o to, nie czepiajmy się może. No i to jest Anika, to ona nie jest jednak tu dziewczynką z pierwszego sezonu, z pierwszego odcinka. Szkoda. No cóż, tutaj mamy rozmowę z Jaskra, z tym gościem, który no mówi, że nie jest druidem, jest wilkołakiem i został ugryziony podczas zarazy w 21 roku. Ojej, wow. No fajnie tutaj dopisujecie wątki, naprawdę fajnie. No i wieś tutaj oczywiście zlecenie na niego tutaj wzięła. No a Geralt wziął to zlecenie oczywiście, ale no uleczył go. Tutaj mamy wisiorek, więc do mego tutaj to, co robiliśmy w grach, nie? Co Geralt ten growy robił bardzo, czyli właśnie odczyniał, a nie zabijał. To pewnie jakiś naszyjnik z blekotu czy czegoś takiego. No i dowiadujemy się od przyjaciółki matki Geralta, Visenny, że Visenna nie żyje. I przed śmiercią dużo gadała o Geralcie, no dosyć interesująco, zwłaszcza to, że go porzuciła, więc tak. <laughs> Nie, to tak wiecie. Wybielenie jej tej postaci, no niech już będzie. No moi drodzy, tutaj dali eliksir dla tej fake Ciri. Tutaj jeśli eliksir zadziała, no to powie tutaj odzyska świadomość i powie, kto jej to zrobił, więc no. Poznamy tożsamość może szefa Rience'a, co? No i tutaj oczywiście wracamy do Yenefer, tutaj moja słodka, jaka piękna jesteś i tak. To mi przypomina no, moment w książce, w której no, ona użyła jakiegoś maści specjalnej, że właśnie w oczach mężczyzn ona była najpiękniejszą istotą i wszędzie ją przepuszczali, nie? Więc jest możliwe, że to coś takiego tutaj też zaaplikowała, no albo po prostu jest kobietą, to też tutaj może być rozwiązaniem tego. No nie są tym miastem obok Aretuzy teraz i tutaj no ją ona wysyła, wiecie, no żeby się tam coś sobie kupiło ładnego, więc tak. No ale tutaj no w książce było to całkiem inaczej, tam był jakiś chłopak, jak dobrze pamiętam, on ją oprowadzał po mieście, tam był bazyliszek, nie? Mam nadzieję, że akcja z bazyliszkiem tak czy tak będzie, bo naprawdę to jest fajny, fajny moment i szkoda, żeby to tak wyciąć, nie? No i jednak spotka tego chłopaka i on opowiada o tym, że podobno niektóre tam uczennice zostają przemienione w węgorze. Tak, przypomina mi się to ten moment, <laughs> ten wątek z pierwszego sezonu, nie? To było okropne, to, co zrobili w pierwszym sezonie akurat. Ten wątek, nie? Że węgorze zmienili te czarodziejki, które się nie nadają, w węgorze zamienili. No i wracamy do Istrady. Tak, też on ma wątek w poprzednim sezonie, nie? Bo całkiem o nim zapomniałem. Tak mocno mi umyka to, co w tym serialu się dzieje, nie? No i idą dalej tutaj o monolitach. Monolity męczy, nie? No i cóż, tutaj Geralt rozmawia z Jaskrem o właśnie o tym, że no lepiej by było, żeby on dla Redanii tutaj oddał Ciri. No i tutaj, no co mogę powiedzieć, no robi właściwie to, o co poprosili go w Redanii, więc tak. Oczywiście no Geralt no, ani przez chwilę nie myśli o tym, żeby to właśnie oddać Ciri dla Redanii. No i ona tutaj będzie mówi, że Geralt mówi, że będzie byczkiem rozpłodowym. Jaskier mówi, że do tego są królewny, nie? I księżniczki. Ale no tutaj muszę przypomnieć jeden fakt z książek, podobnie, tak, że no potomek Ciri będzie zawładnie światem, nie? Więc tak. Że Ciri nie, ale ten, kto jej właśnie potomek, to zawładnie światem, więc no jest bardzo to kluczowe, kto będzie ojcem, jej mężem. No i też mamy moment, który myślałem, że to będzie taki, wiecie, jak Rady Jaskra z tego polskiego serialu, ale to nic takiego tutaj się nie wydarzyło, to po prostu taka rozmowa, że no do Redanii ją wyślij Geralt, ona nie jest wiedźminką, ona sobie nie poradzi.
No i moi drodzy, no Geralt przysłuchuje tą dziewczynę. Tam jakaś dziwna kobieta była i mężczyzna, którego znał ona ze szkoły i który ją przerażał. Czy ona teraz mówi o Vilgefortzie? Najprawdopodobniej. No może też o Rience'u tutaj wspominać, ale Rience szybko został wywalony z tej szkoły, więc no raczej to nie on, tak mi się przynajmniej wydaje. No a potem coś tutaj wchodzi w tą dziewczynę ewentualnie, mówiąc, że ona jest niszczycielem świata i jest przeznaczeniem Ciri. Bo to też, wiecie, to on będzie niszczycielem światów, ten jej potomek, więc tak. To ma sens. No i kurczę, zabrała medalion dla wilkołaka, czyli zobaczymy walkę wilkołaka z Wiedźminem. Zajebiście, to zawsze coś na propsie, nie? Fajnie Cavilla w takiej roli zobaczyć z wilkołakiem walkę. No ale tutaj lateryn zabierają medalion, po prostu oddają dla wilkołaka. A szkoda, bo to byłaby naprawdę fajna walka Wiedźmina i wilkołaka. No cóż, szkoda, że tego nie dostaliśmy. No i jest, moi drodzy, w końcu. Tak, to ma tutaj miejsce, jest wątek z bazyliszkiem, który tak naprawdę jest wiwerną i niewyrośniętą nawet. No i tutaj no, jest dokładnie taka scena z książki, no Ciri krzyczy, że to jest wiwerna i to mała i młoda i wygłodzona, nie? Więc tutaj no się chwali tym, czego się nauczyła tutaj w Kaer Morhen, studiując wiedźmińskie księgi. No i mamy, no, wiwernę ucieka z tej kratki. No i tutaj, no, spoiler, Ciri go zabije i ten chłopak, który z nią jest, to będzie, że to on zabił wielkiego bazyliszka strasznego. No, tak jak ja to znam. Oczywiście się wydarzyło to, co tutaj ja mówiłem, no to mała wiwerna to Ciri go nożem zabiła, a on tutaj całą śmietankę, że on wielkiego bazyliszka pokonał, nie? Ma, więc super. No tak, aczkolwiek tutaj, no dziwię się, że mogli to przerobić, nie, że to ona będzie tym wielkim czempionem, bo to skoro to, no w takich czasach żyjemy, że to mogło się wydarzyć, no ale może i dobrze, że tak się nie wydarzyło. No i cóż, no czarodziejki znajdują po tym wszystkim Ciri. Nawet i, no to początku to Rita ją tutaj przyłapuje i chce, no latrynę, żeby czyściła. To, no dobra, mniejsza z tym, no. Nawet z liścia od Rity Rosentil dostaje. Jest no spoko, no znajome mordy, nie? Jakby nie było z poprzednich sezonów. No i chciała tą samą sztuczkę zrobić tak jak <laughs> lata temu dla Yenefer, ale tutaj dla niej samej tutaj <laughs> zaczęła krew z oczu lecieć, więc tutaj no tym razem to się nie udało. No proszę bardzo, widzimy, jak potężna jest Ciri. No i mamy awanturę między tymi dwoma. No gdzie tutaj mówisz, nie jest Geraltem, to nie jest Kaer Morhen.
No cóż, Ciri zaczęła być za mocno roszczeniowa, nie? Będzie teraz zwykłą nowicjuszką. A czy będzie? No jeszcze zobaczymy. No i mamy tutaj no wybielanie postaci ponownie Visenny, która tutaj no nie miało sił, żeby się Geraltem zająć, dlatego oddała do Kaer Morhen. No, tak właściwie no go porzuciła, nie? W książkach i to wcale nie było nic niezwykłego. A tak w międzyczasie tutaj <laughs> już Nilfgaard wysyła dla tutaj króla Vesemira. <laughs> Wysyła mu obciętą głowę. Więc tak, dosyć no, interesujący prezent. Oczywiście wszyscy dawaj do szyku, to wszystkie drzwi zamykać czy coś takiego, nie? Oczywiście ta kobieta, którą tutaj była jej głowa, to była królowa, więc tak. No i prawdziwą twarz widzimy Dijkstry, który to wszystko ukartował. No i cóż. No i teraz zastrasza Radowida, czyli no brata króla. No a tego gościa zabija Cahir, co oczywiście no chyba was nie dziwi, co? No a tutaj na następnej scenie widzimy, jak Ciri goni Dziki Gon, ale wyskakuje Geralt i chyba ją ratuje przed Dziki Gonem. Taki prosty sposób, serio? Przegania ich jak dementorów, okej. Czy muszę coś dodawać? Nie chciałbym nic dodawać, więc idziemy dalej. No i tutaj oczywiście się przytulają Ciri z Geraltem i widzimy tutaj nadpaloną zbroję czy coś tego. Znaczy no tutaj Ciri no teraz widzi, że oni byli prawdziwi. To było na tyle, moi drodzy, w tym odcinku. Jak najbardziej wami się żegnam. Tutaj już koniec. Napisy końcowe, co oczywiście jest no mega. Zobaczyliśmy Dziki Gon, tak został potraktowany po macoszemu. Tam w książce też nie było tam dużo tego Dzikiego Gonu. On przeleciał po prostu przez niebo, nie, i gonił Ciri. No, więc tak. To było na tyle. Trzymajcie się. Do usłyszenia.